Cześć, z tej strony San i witam was ponownie w Baldur's Gate dwa. Na początek pozmieniamy trochę drużynę. Wywalimy Keldorna, Jana i Valgara.
Are we through? As you wish. If you change your mind, I would still like to travel with you. I still think I have much to see in this world.
I trust you wish to continue our journey.
Well, are we to separate on this note?
Dobra, pomyślałem po prostu, żeby dodać postacie z rozszerzonej edycji, będzie wtedy na pewno
What is it? Certainly.
Hmm.
ciekawiej niż oglądać tych staruszków, których wszyscy znają.
How have you been? You'd have me once again? A predictable turn, but not an unwelcome one.
Okej, mamy Hexat.
I am ready.
Ona zastąpi Jana jako złodziej. Po co ja zabrałem Valgarowi zbroję? Niepotrzebnie, trudno. Czym ona walczyła? Sztylet, krótki miecz. No to może mieć ten miecz.
You sure you want to do this? I've seen the way you look at me. I know that look well. I guess I was mistaken. A pity.
Speak without doubt.
To było ciekawe. Dobra, jedną postać mamy w dzielnicy świątynnej, drugą w rządowej. Za chwilę przekonacie się, o kogo mi chodzi.
You must gather your party before venturing forth.
Quickly and precisely.
Najpierw udamy się do rządowej.
You must gather your party before venturing forth.
What would you have me do?
Hmm, czy coś jeszcze jej dać? No tak, Korgan ma jeszcze sporo sprzętu. Tylko raczej nic dla niej. O, wykrywanie pułapek plus dwadzieścia pięć procent, no to jednak coś dla niej. <laughs>
You must gather your party before venturing forth.
Yes?
Dzielnica świątyń. Chyba miałem iść do rządowej najpierw, trudno.
Without hesitation.
Gdzieś tutaj widziałem tego N P C-a. Przypadkiem i to właśnie on podsunął mi pomysł na zmianę drużyny.
Jest. Pamiętamy go z pierwszej rozszerzonej edycji.
What would you have me do?
Też mieliśmy go w drużynie. Niestety nie wiem, jak potoczyły się jego losy, bo nie zrobiliśmy jego całego zadania. Zbugowało się.
What is it?
Miejmy nadzieję, że tu będzie inaczej.
This will not take long.
What are you looking at? Of course. It's been a while. What business is that of yours? And what opportunity would that be? You know me well. I must admit, his occasional demands are becoming more frequent. I've put countless men to the blade in Urgathoa's name. Women and children, too. It's one thing to slaughter the occasional village, but lately what he asks is more specific, and often more glory, yes. At first, I enjoyed the work. Now, it ma my patron demands the death of Bollard Firejaw, or the Order of the Golden Lions. He demands it happen here in the Temple of the Radiant Heart, and he demands it happen soon. He is. I won't deny that it can be frustrating.
Mamy Dorna w drużynie.
I will listen, for now. Mind your tone.
Dobra, dajmy przedmioty. Ma tylko swój miecz plus jeden. Który co prawda jest ciekawy, bo polepsza się, gdy kogoś zabije na dwadzieścia cztery godziny. Ale widać dosyć słaby ekwipunek.
Dar pokoju. No... Nie sądzę, że z pokojem on miał wiele wspólnego, ale dobra. Możemy mu dać zabójcę smoków i śpiewający miecz. Myślę, że się dogadają. Jak wyglądają jego umiejętności? Miecz oburęczny plus dwa, świetnie. Ten na smoki jaki jest? Plus dwa. No to śpiewający będzie najlepszy.
Speak, if it must be done.
Idziemy po kolejną postać, zanim dokonamy tej rzezi tutaj. Na wszelki wypadek zapiszę, gdy Dorn miał się odłączyć po wyjściu z tej lokacji lub coś innego dziwnego miało się stać.
It will be done.
You have a problem?
Jakie on ma umiejętności jako upadły paladyn? Aura rozpaczy, zatruta broń. No to tak jak zawsze.
You are going somewhere you do not want to be.
Tylko że doszły mu jakieś tam czary kapłańskie.
Yes?
Look ye all upon this creature has burned it!
Burn! Burn the drow!
I burn the elf! Her...
Then the drow!
You Riven are mad! I have done nothing to any of you! I seek only...
Done nothing. You are...
Ye shall be... I burn!
Burn her! No!
Spout your evil speech if ye must, drow, but...
Certainly. Shar, my deliverance is in your hands. Wait! I recognize you!
Oczywiście uratujemy ją. Po to, to, po to w sumie tutaj przyszliśmy.
Please, I beg of you, free me. I...
Kneel and repent. Cast off your old beliefs and be saved. I am one of the few who are chosen.
Co, mam ich po prostu pozabijać i zaatakować?
Cast off your old beliefs and be saved.
A, mogę ją zdjąć z tego.
Praise the goddess!
What are you?
Allies of the foul creature?
This can... Run for it!
Incertus, Pulcher, Imperium.
No i zaczyna się walka.
The city is no
You will fall by my hand!
Przetestujemy umiejętności Dorna.
No daje radę. Przeciwko bandytom. I jakimś tam wariatom.
Yes.
I owe you my life, Abil. You have saved me once again. I did nothing to provoke their attack, I tell you. I was passing through the city when the man guessed my identity under my hood.
I had not thought this group capable of pleasing me, but I am impressed.
Reputacja spadła nam o cztery, ale mamy aż piętnaście dalej. Dwa za Dorna, dwa za Wikonię. Nie mam już za bardzo przedmiotów dla niej. To jest zwykły hełm? Tak. A zapomniałem, że on już pocisków nie potrzebuje. O, a to czemu nie mogę jej założyć zbroi płytowej? Chyba za mało siły ma. No, musiałem jej pasek dać.
What is it?
I am listening.
Tylko znowu mamy problem, że wszyscy walczą wręcz.
What is it? Oh, all right.
I am yours to command. Surface dwellers can be so stupid.
Ona potrafi używać procy chyba. Edwin niczego. A ona krótkiego łuku. Więc tak, kupimy jej jakiś łuk. Edwinowi zabierzemy procę i damy jej. Tak, trzeba poczekać, aż ten czar zejdzie.
Speak. It will be done.
Z ognistym mieczem. No, w międzyczasie pójdziemy na targ przygód. Kupimy jakieś śmieci.
Aye, this be a grand enough lot. Mayhap I won't be needing to kill you all any time soon. Ha ha ha!
Targ przygody.
Certainly.
Shar guides my hand.
Jakie masz zaklęcia? Ale nie masz nawet wszystkich ustawionych. To niedobrze. Dobra, ona jest takim złym kapłanem, więc wolałbym raczej czary atakujące.
No, jedno wskrzeszenie ustawię. Zawsze się przyda. Płaszcz strachu jest raczej niepotrzebny. Ale w sumie nawet nie wiem, co za niego dać. To mam u druida. Może być ta ochrona przed złem. To też zbędne. No, to też do niczego się nie nadaje. Z dobrymi istotami walczymy w ogóle. Chyba że teraz jako zła drużyna zaczniemy robić jakąś większą rzeź. Tutaj wszystko może być poza tym mieczem. Weźmy zdjęcie trucizny i skórę. A tu niech będzie jak jest. Chociaż zdejmę błogosławieństwo, dam pancerz. I okej, możemy ruszać w drogę.
Yes? Without doubt.
Victory shall be ours. You know this.
Atak z dystansu. Tutaj to samo. Okej.
What is it? Quickly and precisely.
I am pleased.
Wszystko się zgadza.
You are lucky I'm here.
Ten sztylet może iść do Edwina. A nie, on ma już swój kij. No to pójdzie na sprzedaż. Czy masz jakąś umiejętność w halabardach? Niestety nie. Ona nie może nawet ich używać. Więc ta zguba smoków też na sprzedaż. Zróbmy tu w miarę porządek. To jest zbędne. W sumie Dornowi moglibyśmy dać kuszę, ale to jak dla mnie tragiczny pomysł. I marnowanie potencjału.
Very good.
Speak, without hesitation. This will not take long.
Ribald Partiman at your service.
Dobra, poszukajmy jakiegoś łuku. Na początek. Krótki łuk plus dwa. Na razie to najlepszy kandydat. No, nic innego tu nie ma dla niej. Więc bierzemy krótki łuk plus dwa, a dla Edwina? Hmm, chyba zwykłą procę mu wezmę. Tak dla jaj. Żeby cokolwiek miał. Bo nic innego tu nie widzę. Proca plus dwa. Może być. Czy coś jeszcze miałem kupić? Dla niej zbroję, bo jednak nie dam jej tego pasu zwiększającego siłę. Zwyczajnie jest jej niepotrzebny, skoro będzie stała z tyłu. A to co to daje? Hmm, też tylko pancerz, niech będzie. Nie chcę za dużo pieniędzy wydawać. A, muszę zdjąć ten pierścień. Jest na zero, może być na odległościową postać. A nie mam komu go dać. Przydałoby się jeszcze troszkę amunicji.
The Adventure Mart's the finest shopping in all of Faerun. Widest selection, lowest prices, and nary a fancy illustration.
I możemy ruszać do Targowa.
Just the goods, bare and plain.
Że jestem skąpy, to oczywiście zwykła. Resztę się znajdzie później. No i świetnie, w końcu skończyliśmy te nudne zakupy.
Yes, if it must be done.
Ach, chciałem ruszać do Targowa, a muszę przecież Dorna zadanie zrobić.
It will be done.
I zabić kogoś w tej świątyni.
I'm actually quite shy.
Hmm. Yes. What would you... I will mind your tone.
Niektóre teksty są spolszczone, niektóre nie.
You have a problem? You are going so... Hmm. What would you... I will listen. For now.
Spolszczony jest ten, który na pewno był w pierwszej części, a reszta nie wiem, czy są nowe, czy nie.
What is it? Certainly.
Dzielnica świątyń.
I am listening.
No, to będzie ciekawe, czy po prostu tam wparujemy i zrobimy rzeź, czy też użyjemy jakiegoś podstępu. Znając Dorna, zrobimy rzeź.
Speak.
Nie mam nic przeciwko.
It will be done.
Jacques.
What do you need?
I just came here to find some turnips. I swear.
Yes? Certainly.
Jan Jansen rozsyła swoich agentów od rzepy.
You, You wouldn't hurt a gnome, would you?
You must gather your party before venturing forth.
Good day to you.
<laughs>
Without doubt.
Why don't we kill, uh, that over there?
No właśnie idziemy, drogi mieczu.
You do know what a bath is, yes?
Dobra, udało się go jakoś oszukać.
Dearly beloved.
Ognista szczęka, to dopiero imię. Raczej przydomek.
And Colin, wretched piece of filth.
And Colin. We are gathered here today.
This wretched piece of filth, you mean?
And this woman in...
Wait, wait. I can't...
Oh, you'll go through with it, my dear. I'll not have you shame our family with an illegitimate...
Forgive me, Father. I lied. I'm not...
I knew it.
I knew you wanted me out of the house, Father. And Colin is a...
A non-existent imaginary ch-
Damn it, Colin! With fear is my weakness. I swear if you don't shut your mouth, I'll wring
Please, take all the time you want to talk to your insane and in no way pregnant daughter.
Colin, please, forgive me.
I think this would perhaps be a good time to mention my honorarium is non-refundable.
<laughs> Pobawmy się w to przedstawienie.
You treacherous swine! You told me all—
You are, my darling. How could you think otherwise?
I knew it. Bad enough you steal my daughter's honor, but to see her special day spoiled by so dire a revelation!
But I didn't do anything.
O, zaczynają walczyć między sobą. Nawet się pozabijali.
Stop! Cease this madness!
The madness ends with your death.
Everyone stand aside. I shall deal with this malefactor.
What's happening? Daddy?
Stay back, girl! Borland, stop this disruption!
O, sam się nim zajmie.
Someone call the guards!
Już tutaj są.
Ah! I'll rip you apart, you wi- Kill them all! None must live to tell of our deeds.
No, please! Spare us! I swear we'll tell no one.
Zabijemy wszystkich. O mój Boże, zarąbiste questy.
Have it your way. I've done what I came here to do.
Dobra, oszczędziliśmy ich.
What say you? Satisfied with the day's rewards? Our bloody work is done. Our combined skills would make us a force to be reckoned with. We shall carve our names on the flesh of history.
<laughs> Świetne teksty, naprawdę. Ale to udekorowali ładnie. Dobrze, uciekajmy stąd, tak jak mówili. Zajmiemy się swoimi zadaniami.
You must gather your party before venturing forth.
Quickly and precisely.
Raczej tylko udamy się do Targowa.
You have been waylaid by enemies.
O, zasadzka. Ale to zwykli bandyci, więc żadne wyzwanie.
I'll rip you apart, you wayface.
You will fall by my hand!
Przetestujmy jej zaklęcia.
Next way. Next way.
What is it?
Całkiem dobre.
Breaker.
Nie mam nic do zarzucenia.
No, too
Without hesitation.
Go bother.
bright.
Yes, yes, I see.
Where'd I put me ale?
Speak. This will not take long.
W sumie tą wiekierę mogę dać Wikoni, bo nie ma żadnej broni do walki na bliski dystans.
Yes? If it must be done. You will fall by my hand!
Oczywiście przyszliśmy tutaj znowu walka, tylko że ze zwierzętami.
It will be done.
Good day to you.
No, na szczęście da się tutaj spokojnie odpocząć, bez żadnych problemów. I na tym zakończymy ten odcinek. Sprawą Targowa zajmiemy się w następnym. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!